Kłaniam się serdecznie wszystkim zgromadzonym tutaj dostojnym gościom, radnym nowo wybranej pani burmistrz. Na początek przyczyna mojej obecności. Jestem, bo mnie zaproszono po raz pierwszy od 30 lat. A ponieważ nie wiem, czy doczekam kolejnych 30 lat, niech mi będzie wolno kilka słów powiedzieć. Myślę, że będę tutaj wyrazicielem też wyborców brańskich. Więc na początek to chciałem złożyć, pogratulować wszystkim wybranym radnym, no i pani burmistrz i życzyć wszelkiego dobra, które potrzebne jest w piastowaniu tych funkcji, bardzo odpowiedzialnych funkcji. Ale żeby to było właśnie, odbyło się wszystko i zgodnie z oczekiwaniami, i zgodnie z prawem, potrzebna jest refleksja. Nad przeszłością refleksja. Powiedziałem, ja jestem po raz pierwszy od 30 lat i zachęcam wszystkich radnych, panią burmistrz, aby przyjrzeli się tym 30 latom, co się w Brańsku stało, co było dobre i co było złe. To jest bardzo ważne, co również było złe, bo na tym dopiero można będzie budować jakąś kolejną wizję. Ośmielę się powiedzieć, że wydarzyło się kilka rzeczy, że po prostu straciliśmy pewne szanse, pewne okazje, utraciliśmy pewne majątek na przykład mleczarnia, na przykład ośrodek zdrowia, który mógł być mieniem miejskim. I tutaj mógłbym tak wymieniać bardzo, bardzo dużo. Ja tylko po prostu mówię to po to, aby pobudzić wyobraźnię, że na radnych tkwi bardzo wielki obowiązek, że każda decyzja skutkuje dla nas mieszkających, dla całej naszej wspólnoty.
A więc czy to zaniechanie, niepodjęcie odpowiednich decyzji albo podjęcie złych decyzji, one przynoszą takie właśnie skutki, że później rozmawiamy, ale już uciekło. I pewne rzeczy uciekły, no tak wymieniłem już dwie sprawy. Uciekły też kompetencje, bo na przykład komunikację mieliśmy na miejscu. Teraz z każdą sprawą już trzeba pojechać do Bielska Podlaskiego. Ja nie będę się tutaj rozwodził, bo nie chcę, żeby tu na początku to tak pobrzmiewało bardzo krytycznie, ale to nie jest skierowane do was, do tych radnych, do tej. Wy macie czystą kartę w tej chwili. Czystą kartę, możecie ją zapisać tak albo tak. Jaki będzie styl prowadzenia obrad Rady? Więc chciałem tutaj też powiedzieć, że w obradach sesji mogą i powinni brać udział mieszkańcy Brańska i mogą zabierać głos w każdym momencie. Nie mogą tylko podejmować decyzji, nie mogą głosować. Tym różnią się od radnych, że ani nie pobierają wynagrodzenia, ani nie mają prawa głosowania. Ale należy wsłuchiwać się w głos ludzi, którzy przychodzą, ponieważ każdy człowiek ma jakieś przemyślenia i może coś ciekawego, dobrego wnieść. No więc moja wypowiedź jest taka bardzo konkretna. Nie będę tutaj snuł myśli dalej, żeby nie straszyć z kolei ani radnych, ani nowej pani burmistrz, ale przestrzegam na przykład przed nadmiernym legalizmem. W Polsce produkuje się miliony przepisów prawnych, które wiążą ręce. Wiążą ręce. Ja tylko tak podam z tej kadencji, w której ja byłem. Gdybym ja tam zaczął wszystko tak legalnie robić, to by w ciągu 2 lat nie zrobilibyśmy nic. A po prostu zaczęliśmy robić. Wyburzyliśmy to, co było niepotrzebne, wybudowaliśmy garaże, uporządkowaliśmy podwórka, a gdybyśmy czekali na decyzję administracyjną Wyższego Urzędu i różnych ekspertów, no to za kadencji by nam na pewno zabrakło. Nie mówię, że wszystko w poprzek, ale czasami trzeba właśnie trochę skracać tą biurokrację, na to zwrócić uwagę. Proszę również, abyście się przyglądali uważnie budżetowi, gospodarowaniem budżetu miejskiego, bo my to po prostu wszyscy jako społeczność odczuwamy. Dobrze, ja już kończę i jeszcze raz życzenia. Ja życzę wszystkim, zarówno radnym, jak i pani burmistrz, aby na koniec kadencji, abyście mieli lepsze humory, jak dzisiaj, pomimo tej radości wyboru. Dziękuję bardzo.